Cześć wszystkim. Wyobraźcie sobie, że gry wideo to nie tylko rozrywka, ale również sposób na poprawę waszego życia. Czy to naprawdę możliwe? Czy gry mogą być czymś więcej niż tylko zabawą? Może pomagają nam nie tylko odpoczywać, ale także rozwijać nasze umiejętności i połączenia społeczne. Sprawdźmy, jak gry wideo mogą zmienić wasze życie i dlaczego warto zwrócić na to uwagę. Pozytywny wpływ na nastrój. Gry wideo mogą być doskonałym sposobem na rozładowanie stresu i poprawę nastroju. Gry takie jak Animal Crossing czy Stardew Valley pozwalają nam odpocząć w spokojnym świecie, gdzie wszystko toczy się wolniej. Nie ma szaleńczego wyścigu z czasem czy rywalizacji. Po prostu ciesz się naturą, uprawiaj rośliny albo relaksuj się na swojej wyspie. Te gry dają poczucie kontroli, gdzie każda decyzja, którą podejmujesz, ma znaczenie. To daje poczucie bezpieczeństwa i stabilności, zwłaszcza gdy świat rzeczywisty wydaje się nieprzewidywalny i stresujący. Pozwalają nam odzyskać równowagę emocjonalną i dają poczucie spokoju po ciężkim dniu. Negatywny wpływ. Ale w każdej sytuacji jest balans. Tak jak gry mogą pomóc w redukcji stresu, mogą również prowadzić do izolacji, jeśli spędzamy w nich zbyt dużo czasu. Może to prowadzić do braku aktywności fizycznej, społecznej izolacji, a nawet depresji. Niestety, gry wideo czasem stają się sposobem na ucieczkę od rzeczywistości, a to może być problematyczne. Jeśli tracisz kontakt z rzeczywistym światem, gry mogą zacząć wpływać na twoje relacje, karierę, a nawet zdrowie. Ważne jest, aby rozpoznać, kiedy czas spędzany na grze zaczyna dominować w twoim życiu i ustalić granice. Gry wideo, a rozwój poznawczy. A gry wideo mogą być również doskonałym treningiem dla twojego mózgu. Gry strategiczne, takie jak StarCraft czy Civilization, poprawiają umiejętności planowania, podejmowania decyzji i zarządzania zasobami. Te umiejętności są przydatne nie tylko w grach, ale także w codziennym życiu. W Civilization musisz planować kilka kroków do przodu, rozdzielać zasoby i brać pod uwagę różne zmienne. To zdecydowanie rozwija twoje zdolności organizacyjne i strategiczne. Te umiejętności pomagają nam rozwiązywać problemy i radzić sobie w nieprzewidywalnych sytuacjach w rzeczywistości. Ponadto takie gry pomagają poprawić zdolność pracy pod presją, co jest szczególnie przydatne w stresujących sytuacjach. Poprawa pamięci i szybkości reakcji. Gry takie jak Tetris czy Portal mogą być doskonałym narzędziem do trenowania twojej pamięci i zdolności szybkiego reagowania. Trenują one zdolność reagowania na nowe wyzwania i zapamiętywania informacji w szybkim tempie. Te umiejętności są przydatne nie tylko dla graczy, ale również dla takich zawodów jak kierowcy, lekarze czy sportowcy.
Socjalizacja przez gry. Jednym z najważniejszych aspektów, który często jest niedoceniany, jest społeczny wymiar gier wideo. Społeczności online, na przykład w grach takich jak World of Warcraft czy Fortnite, stwarzają możliwość współpracy, rozwijania umiejętności komunikacyjnych, a nawet nawiązywania przyjaźni z ludźmi z całego świata. A to nie tylko dla młodszych pokoleń. Dla osób z ograniczeniami fizycznymi, gry wideo mogą stać się ważnym narzędziem do socjalizacji. Wiele osób przez gry znalazło nowych przyjaciół, a nawet partnerów, a dla niektórych to jedyny sposób na interakcję z innymi, kiedy świat rzeczywisty jest trudny lub niedostępny. Jak znaleźć równowagę? Więc jak znaleźć ten balans? Jak nie zatracić się w wirtualnych światach, ale jednocześnie czerpać z nich jak najwięcej? Oto kilka wskazówek. Pierwszy. Ogranicz czas. Ustal dzienny limit czasu na gry, aby nie stały się twoją jedyną aktywnością. Możesz nawet korzystać z aplikacji do śledzenia czasu spędzanego na grze. Dwa. Graj dla rozwoju. Zamiast typowych strzelanek czy gier akcji, spróbuj gier strategicznych lub łamigłówek, które stymulują twoją pamięć i koncentrację. Trzeci. Graj razem. Gry online w drużynie rozwijają nie tylko twoje umiejętności, ale także twoje więzi społeczne. Podsumowanie. Gry wideo mogą więc być potężnym narzędziem rozwoju i samopoznania, jeśli wykorzystasz je mądrze. Pomagają nam poprawić nastrój, rozwijać zdolności poznawcze i budować więzi społeczne. Ale pamiętaj, ważne jest, aby utrzymywać równowagę i nie stracić kontaktu z rzeczywistością. Jak gry wideo wpływają na twoje życie? Jakie gry pomagają ci najbardziej w rozwoju? Podziel się swoimi myślami w komentarzach i nie zapomnij zasubskrybować kanału, aby nie przegapić nowych filmów. Do zobaczenia!